Cześć moi drodzy, z tej strony Trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam według mnie najskuteczniejsze ćwiczenia na mięśnie brzucha, które, uwaga, obecnie wykonuję w swoim planie treningowym. Zapraszam do oglądania. Moi kochani, najdrożsi widzowie, już na wstępie materiału może wyjaśnię, że nie ma miejscowego spalania tkanki tłuszczowej, więc to nie jest tak, że jeśli wykonacie ćwiczenia, które zaraz zaprezentuję, to spalicie tłuszcz z brzucha. Tak naprawdę go wzmocnicie, tak naprawdę będziecie go rzeźbić, ale za to, czy będzie on widoczny, w sensie mięśnie brzucha, odpowiedzialna jest tkanka tłuszczowa, a konkretnie jej poziom w naszym ciele. Więc co byście nie wyprawiali, co byście nie robili na ten brzuch, jeżeli tłuszczu jest za dużo, to po prostu go nie odsłonicie. I to powtarzam w każdym materiale dotyczącym mięśni brzucha. Więc czy jesteście na masie, czy na redukcji, ten trening mięśni brzucha może być podobny, ale to, czy odsłonicie swój sześciopak, jest zależne od poziomu tkanki tłuszczowej w ciele. I mam nadzieję, że to już wyjaśniłem raz, a porządnie. Nie ma miejscowego spalania tkanki tłuszczowej, więc to nie jest tak, że pokażecie w ciele jakiś punkt, tam wałkujecie ćwiczenia i to miejsce schudnie. Bo teraz zadam pytanie, czemu jak mężczyzna chce powiększyć swój biceps, to na treningu trenuje biceps? Ale czemu jak chce schudnąć z brzucha, to trenuje brzuch? No kompletne zaprzeczenie, także sami sobie to przeanalizujcie. Ale do rzeczy. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam pięć mega skutecznych ćwiczeń na mięśnie brzucha, które obecnie wykonuję w skali tygodnia, więc i Wam proponuję rozłożyć sobie te ćwiczenia na na przykład dwa trzy treningi w tygodniu. Dwa ćwiczenia na jednym treningu, dwa ćwiczenia na jednym treningu, może jedno dodatkowe na trzeciej sesji ćwiczeń. Te ćwiczenia nie są przypadkowe, ponieważ wykorzystujemy w nich podstawowe funkcje mięśni tułowia. Pamiętajcie, że brzuch to nie tylko mięśnie, które chcemy widzieć, które fajnie wyglądają, ale również ochrona kręgosłupa. Silne mięśnie brzucha stabilizują sylwetkę, chronią plecy i nasze narządy wewnętrzne. Także pamiętajcie, ćwiczmy zdrowo, a nie tylko w taki sposób, aby pięknie wyglądać. No dobra, od razu przyznam, że te ćwiczenia nie są dla osób początkujących, więc jeżeli oglądacie ten materiał i nigdy nie ćwiczyliście na siłowni, to te ćwiczenia jeszcze na Was muszą poczekać. Także możecie sobie obejrzeć ten filmik, oczywiście, zostawić łapkę w górę, ale poczekajcie, potrenujcie, bo nie są to łatwe ruchy. Jeśli chodzi o ćwiczenia podstawowe na brzuch, to oczywiście na tym kanale takowe znajdziecie. Do rzeczy, po odpowiedniej rozgrzewce wskakujecie na poręcze. W przypadku ćwiczenia, które teraz zobaczycie, ja akurat zawiesiłem, na takich, zawiesiłem się na takich specjalnych rękawach, które pozwalają mi wykonać odpowiednio ćwiczenie o nazwie unoszenie bioder w zwisie na drążku. I oczywiście możemy się podpierać na poręczach, możemy się podpierać na rękawach, czy też w ogóle wisieć na drążku. Ja byłem zmęczony treningiem mięśni pleców, moje przedramiona już były wykończone, więc żeby dobrze wyczuć brzuch i po prostu nie tracić siły z ramion, wolałem to ćwiczenie wykonać na rękawach. I o co tutaj chodzi? Wykonuję tak zwaną funkcję uniesienia miednicy, podwinięcia jej, co oczywiście adaptuje, angażuje do pracy mocno mięśnie brzucha. Proste i skośne, w szczególności te dolne przyczepy przy spojeniu łonowym. Naszym zadaniem jest nie unosić bioder za pomocą zginaczy bioder, czyli tylko za pomocą na przykład mięśnia prostego uda, czyli do kąta prostego, czyli kolano jest na linii z biodrami, tylko my musimy tutaj zawinąć tą miednicę powyżej linii kolców biodrowych. To oznacza odpowiedni angaż mięśni brzucha. Także zawijamy się w taki kłębuszek i kontrolujemy napięcie w naszym tułowiu. Polecam tutaj trzy serie po dwanaście powtórzeń. Ja prawdopodobnie na filmie wykonałem piętnaście powtórzeń, już nie pamiętam. W trzech seriach to naprawdę daje popalić. Także ćwiczenie dla osób zaawansowanych, dla osób bardziej początkujących polecam ten ruch wykonać po prostu z podłogi. Leżymy na plecach i unosimy biodra do góry i kierujemy je w kierunku klatki piersiowej. Po odpowiedniej przerwie, około minuty, przechodzimy do ćwiczenia drugiego i będzie już takie to kulturystyczne, że tak powiem, ćwiczenie, czyli allahy, spięcia na wyciągu bloczkowym. Ja akurat wykonuję to w klęku na kolanach, jestem odwrócony tyłem do wyciągu, bo wtedy w tej fazie rozciągnięcia, kiedy ciężar idzie do góry, jestem jeszcze w stanie odpowiednio kontrolować w fazie ekscentrycznej mięśnie brzucha. Mam tu sporo kilogramów, więc widać, że trochę ten ciężar muszę szarpnąć, ale staram się zachować technikę. osiemdziesiąt kilogramów, trzy serie po piętnaście powtórzeń. Moim zadaniem jest tutaj wykorzystanie funkcji mięśni brzucha o nazwie zginanie tułowia, zbliżanie e, mostka w kierunku bioder, obniżanie żeber. Także zawijam się tutaj w taki kłębuszek, wykonując tak zwane brzuszki na wyciągu. Bardzo skuteczne, jeśli chodzi o budowanie tej kostki na mięśniach brzucha. Po wykonaniu odpowiedniej ilości powtórzeń, oczywiście po małej przerwie, maksymalnie sześćdziesięciosekundowej, przechodzę do ćwiczenia mega trudnego dla osób zaawansowanych, to na pewno. Jest to kółko, tak zwany rolling z kółkiem, tak? Czyli my w pozycji klęku na kolanach chcemy tym kółkiem wyjechać do przodu, mocno akcentując napięcie mięśni brzucha w fazie ekscentrycznej, w tym rozciągnięciu, więc tutaj najbardziej angażujemy brzuch. Musimy odpowiednio przytrzymać lordozę kręgosłupa, żeby jej nie pogłębiać, także proste plecy. Ja wykonuję to na lekko zgiętych łokciach, żeby nie przeciążać swoich stawów łokciowych po prostu na wyproście i wracam kółkiem do góry, próbując spiąć jeszcze brzuch. Pamiętajcie, nie oszukujemy tutaj w taki sposób, że machamy biodrami, tylko my staramy się wykonać to ćwiczenie za pomocą mięśni brzucha. Jest to tak naprawdę taki ruchomy plank, bo pozycja, gdzie rozjedziemy się kółkiem, e, <laughs> wyjedziemy kółkiem do przodu, to jest, nie ukrywajmy, taka ala deska, podpór e, taki, który wykonujecie często po prostu na przedramionach. Trzy serie po piętnaście powtórzeń i ola Boga, bolą ramiona, bolą plecy, boli klatka i bolą mięśnie brzucha. Znakomite, skuteczne, ale trudne ćwiczenie, tak jak już wcześniej wspomniałem, dla osób raczej zaawansowanych. Jeżeli to ćwiczenie wykonuje kobieta i robi powyżej dziesięciu powtórzeń i wykonuje je poprawnie, to jest już zaawansowana. Uwierzcie mi, to wymaga mega dużej siły mięśni ramion. I nie tylko. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia, w którym to wykorzystamy już inną funkcję, bardziej na skośne brzucha i będą to tak zwane takie wood choppery, skręty z linką wyciągu, gdzie wykonując rotację tułowia wykorzystamy funkcję skośnych brzucha. Naszym zadaniem jest stanąć bokiem do wyciągu, chwycić uchwycik przyczepiony do oczywiście karabinczyka i wyciągu bloczkowego i my będziemy tutaj przeciwdziałać sile tego owego wyciągu, rotując ciężar na boki, nie przesadzając z rotacjami bioder. Także stabilnie ułóżcie stopy na podłodze. Ja wykonuję tutaj trzy serie po piętnaście powtórzeń, ciężar bodajże dwadzieścia kilogramów, także nie jakoś dużo, ale tutaj nie chodzi mi o to, żeby szarpać ciężarem, tylko o to, aby stabilnie stojąc na podłodze rotować skośnymi brzucha swój tułów. Oczywiście raz jedna, raz druga strona, po piętnaście powtórzeń, trzy serie i skosy naprawdę fantastycznie działają. Dodatkowo to ćwiczenie może odciążyć nasze plecy, kręgosłup, który jest ciągle spięty, a te rotacje pozwalają go trochę rozluźnić. Po wykonaniu odpowiedniej ilości powtórzeń i serii przechodzimy do ostatniego ćwiczenia dobijającego takie, że tak powiem, już męczące ten brzuch i będą to po prostu spięcia na piłce, gdzie te mięśnie głębokie również popracują, bo będziemy musieli stabilizować swoją pozycję ciała, bo piłka jest taka, wiecie, troszkę niestabilna i dzięki temu wyczujemy mięśnie poprzeczne tułowia. Trzy serie po piętnaście czy tam dwadzieścia powtórzeń na piłce typu fitball, fitnessowej, około sześćdziesiąt centymetrów. Starajcie się zginać tułów, wykorzystując funkcję właśnie e, mięśni brzucha, ale nie ciągnąc e, głowę, ciągnąc szyję, tylko zbliżając jakby e, mostek w kierunku spojenia łonowego, po prostu w kierunku bioder. Także tutaj skracamy mięśnie brzucha, rozciągamy je, wracając lekko do tyłu i znowu spinamy. Starajcie się, aby biodra podczas tego ćwiczenia były w miarę nieruchome. To jest takie ćwiczenie na tak zwaną, w cudzysłowie, dobitkę. Oczywiście tych ćwiczeń jest tutaj pięć, ale Wy podzielcie sobie ten zestaw w skali tygodnia. Na jednym treningu dwa, na drugim dwa, na jednym jedno ćwiczenie i już te pięć ćwiczeń zmieścicie w siedem dni. Także nie ma co przesadzać z ilością ćwiczeń na mięśnie brzucha, ponieważ pamiętajcie, one uczestniczą jako stabilizator w wielu ćwiczeniach. Podczas wiosłowania sztangą, podczas hip thrustów, podczas nawet odwodzeń na pośladki, kiedy jesteście ułożeni w pozycji plank bokiem. Te mięśnie muszą po prostu pomagać, więc nie wykonujemy ich na ćwiczeń na nie na początku treningu, tylko ewentualnie pod koniec, żeby nie osłabić tego swojego tułowia przed ćwiczeniami wielostawowymi, złożonymi. Ten zestaw jest wymagający, trudny, ale naprawdę skuteczny. Wykonuję go od dawna i nie czuję żadnego problemu z plecami, czuję silne mięśnie brzucha. Podczas ciężkich wiosłowań te mięśnie stabilizują moją sylwetkę. Nawet nie muszę zakładać takiego specjalnego pasa z ciężarami. Dajcie znać, czy wykonujecie ćwiczenie z tego zestawu w swoim planie treningowym, czy spróbujecie wykonać jakiś ruch z tego, z tej propozycji. Jak sobie radzicie? Napiszcie, czy jesteście średnio zaawansowani, zaawansowani, czy raczej dopiero zaczynacie swoją drogę na siłowni. Jak się czujecie wykonując te ćwiczenia i oczywiście, które dla Was są najtrudniejsze. Koniecznie piszcie w komentarzach na dole, zostawcie łapki w górę, jeżeli ten materiał Wam pomógł i oczywiście piszcie również w komentarzach, jakie inne ćwiczenia chcecie, aby pojawiły się na kanale. Subskrybujcie go, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Zapraszam na grupę Do Celu z Pasją Team na Facebooku, oczywiście na swój Facebook, Instagram i na stronę w w w kropka do celu z pasją kropka p l, jeśli interesują Was spersonalizowane plany treningowe, ewentualnie dietetyczne. Dziękuję za uwagę. Udostępniajcie ten materiał dalej, by każdy wiedział, jak ćwiczyć mięśnie brzucha skutecznie i efektywnie. Do celu z pasją. Cześć!